Hejka, z tej strony Sorss. W dzisiejszym yy, witam nas w odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Doorsy, ponieważ jest nowy update, a poza tym nie nagrywałem w ogóle nigdy Doorsów. Na mój kanał grałem oczywiście, ale nie nagrywałem za często, no bo, no bo nie nagrywałem. No to dobra, no to co ja będę wam zanudzał, widzimy się na rundzie. Okej, dobrze, jesteśmy już yy, w hotelu. Yy, No to cóż, standardowo sobie, ja zawsze sobie tutaj szafeczki po... W grze się pojawił jakby taki sklep, gdzie można kupować różne rzeczy fajne, yy, więc yy, no, więc trzeba hajs zbierać i no i co? No i hajs trzeba zbierać, no i trudno. Tutaj sobie zadzwonimy jeszcze dzwonkiem i możemy iść dalej. Yy, w grze się pojawił krucyfiks, który nie wiem, czy powstrzymuje ogólnie postacie, da, daje nam trochę czasu, aż się, aby się jakby ogarnąć i uciec od nich. Tak, tak, to się po prostu. Eee, no i ten, no i jak wiecie, nie wiem, czy oglądać, nie wiem, czy patrzycie na mój kanał, e, Ekipa Sorssa, znaczy na nasz kanał, e, gdzie tam sobie e, dajemy filmy z Piggy Dreszczą Historii. Oczywiście przypominam, że Piggy Dreszczą Historię ja kontynuuję, bo Angus już nie ma po prostu pomysłów i jakby oddał mi tą swoją serię, żebym ja kontynuował po prostu. Więc no. Eee, o, proszę, widzicie, ile hajsu mamy. Eee, więc yy, co by tu można powiedzieć? No nic w sumie. Nic, nic nie mam tak za bardzo do mówienia. Po prostu gramy. Dzisiaj nie przejdę pewnie gry, bo jakoś tak zależy, gdzie dojdę, bo nie wziąłem sobie witaminek na Sika i zależy, bo mogę na przykład na Siku umrzeć od razu. A dalej nie, nie wiem, czy dojdę. Coś czułem, że Ice będzie, ale Ice się nie nabiorę. Coś czułem, że on będzie. Nie wiem czemu, coś miałem takie przeczucie, że on będzie nagle. Zaraz mi tutaj gdzieś wydupi. No zawsze taki niespodziewanym momencie ten Ice wyjdzie i... No nie, nie wystraszyłem się. Nigdy się Ice'ów w sumie nie wystraszyłem. Znaczy może nie, no wystraszyłem się jak nie ten. No jak to się nazywało? Jak, mi, jak tak nagle mi zaczęły walić, to się wystraszyłem, się zastanawiałem, co mnie bije, a, a to mnie biło. No. Więc Piggy Dalszą Historię będzie kontynuowany. Ostatnio był trailer ten, więc też tam radzę sobie zajrzeć, bo tam seria jest trochę bardziej rozwinięta niż była wcześniej. Przepraszam, ale sobie trochę grę przygłośnię, bo muszę słyszeć Rusha i w ogóle inne. Jeszcze potworki. Co tak blisko tu był? On chyba by się za ścianą pojawił.
Dobra, się trochę wystraszyłem, bo on się dosłownie za mną pojawił, myślałem, że on już leci do mnie, ja że nie usłyszałem go wcześniej. No ale cóż, no jednak, jednak trochę mnie to wykiwało. Um, muszę pamiętać pokoje, bo się pojawił się nowy potwór, który będzie bił jak y, ten. O właśnie, o właśnie. No okej, miałem czternaście. Teraz mamy zamazany. Oczywiście, ale ja dobrze, że zapamiętałem. Był czternaście po, z tego co pamiętam. Dobra, więc ja tutaj sobie przeszukam, nie będę was zanudzał. Dobrze, ja już sobie przeszukałem, więc idziemy do prawidłowych drzwi, czyli piętnasty numer, który chyba był tutaj, oczywiście, że był tutaj. Tym razem to mnie nie oszuka. Właśnie zwracam uwagę na drzwi, bardzo często. Dobry. Ach. Też wpadajcie na kanał Augusta, bo Angus tam wrzucił ostatnio film z moim horrorem na Piggy, który też możecie sobie zagrać, tylko niestety jest problem, że można tylko wejść do jednej nocy. Nic poza tym nie można więcej zrobić. Ale no cóż. A, myślałem, że uniknę jakoś tego pająka, ale jednak nie. Jednak nie. Yy, co tam wiem? No, to wpadajcie na kanał Angusta po prostu. Angus ma też fajne filmy. Też taki podobnie jak ja nagrywam. Nie. Przepraszam ogólnie, że nagrywam tak z tableta i na komputer, ale ogólnie nie nagry nagry nagrywałbym przez tablet, tylko że w Doorsy ja wolę na komputerze po prostu grać. Po prostu lepiej. Chwila. dwadzieścia. Jakbym miał mnie oszukać, to może zapamiętać. Czyli dwadzieścia jeden. O, widzicie, ile pieniędzy tutaj daje? Jeszcze bandaż. Mhm, to się chyba nie otworzy. Ale to się może otworzy. Bo tam pewnie będzie hajs i ten. Znaczy nie tylko hajs. I pewnie coś innego. Chyba że to będzie sama szafa, tak jak wcześniej. Nie potrzebuję. Wytrych to tutaj już szczęście się respi, dlatego że chyba tam dodaję takie coś, że jest taka skrzynka i ją można chyba wytrychem tylko otworzyć. Nie przypominam sobie, że czym innym można było. Zobaczymy, gdzie dzisiaj dojdę. Dobrze myślałem. Dobrze myślałem, że rush. Znowu? Nie. Bardzo mylące.
Rush ogólnie w ogóle przed stówką działa trochę inaczej. Cholera! Który tam był numer? Czekajcie. Och, nie zapamiętałem. Yy, dwadzieścia trzy to chyba było. Bo tak zobaczyłem kątem oka. Dobra, trudno. Jak nie to, jak źle zrobię, to zobaczcie przynajmniej nowego potwora. No dobrze zrobiłem. Trzeba pamiętać te pokoje, bo to jest takie... Takie to jest ten, podchwytliwe i w ogóle. dwadzieścia sześć. No znowu mnie chciał oszukać. Widzicie? Cały czas chce mnie oszukać. Czyżby am-, y, nie ambush, Jezus, ten. Halt? Ale chyba nie. Halt, halt chyba nie. Że nie chciałbym halta. dwadzieścia osiem. Dobra. Perfekcyjnie. trzydziesty pokój, tak? Nie, dwa, dwudziesty dziewiąty. Aha, widzicie, tak z daleka, dopiero się trzeba podejść pod nie, ale to, to mnie tym razem nie oszuka ponownie. Świeczkę mamy. Nie wiem, czy Rush jest, bo się mrygało, ale to może przez Seeka, ale nie. Tym razem nie. Po prostu. Tylko nie wiem, gdzie on poleciał tutaj. Tutaj poleciał. No to cóż, idziemy dalej. Zobaczymy, gdzie dojdziemy. Bo też gry nie chcę sam przechodzić, bo nie wziąłem sobie witaminek. Nie wiem, czy na drugim Seeku mogę ucieknąć, nie wiem, czy w ogóle tutaj ucieknę, ale no może ucieknę raczej. This is in painting. Nie czytałem tego nigdy. Kur... Ale patrz, jakie to jest dziwne. dwadzieścia, trzydzieści cztery. trzydzieści pięć znaczy się. Jak te oczy latają, widzicie? Takie są bugi. dwadzieścia siedem teraz będzie. Ale najpierw sobie oczywiście przeszukamy standardowo. O, no idealnie, mamy witaminki. Nie chcę tego. W ogóle też piszcie, co chcecie, żeby ekipa z-, z-, zagrała. Bo mamy trochę, w sumie już tak rzadziej gramy z ekipą, bo jakby to powiedzieć, już nie mamy jakby ten, w co grać. No a może tutaj normalnie będę miał. Nie będę tutaj używał może. A jak coś, to będę trzymał. Seek ma nową animację, jak widzicie. To co, uciekamy. Tutaj mi grafiki nie naciągają. Znaczy nie nadążają aż. Jak się na tym kole pomylę, to muszę... Okej.
On tutaj jest szybszy chyba mi się wydaje. Uff, dobra. Teraz trzeba tu uciec. Nie wejść w ogień ani w rękę. No. I tyle było z Seeka. Przepraszam, jeżeli tak gra głośno jest, ale muszę mieć podgłośnione, no bo nie będę słyszał. Nie będę słyszał po prostu albo Rusha, albo innych ambushów, innych tych jeszcze psy, albo innych. Jeszcze wiecie. No wiecie przecież, o co mi chodzi. Myślę, że trochę... Mm, <clears throat> no dobra, nieważne. Po prostu myślę, że trochę to jest jakby utrudnione z tym yy, dźwignią, bo wcześniej to było takie mniejsze pomieszczenie i można było łatwo to znaleźć, a teraz to takie zwiększyli to wszystko. No dobrze, no ale przynajmniej jest konkurs, jakaś ten, coś trudniejszego jest przynajmniej. Zaraz będziemy mieć figura, więc może mogę na figuru odpaść, ale nie, postaram się nie odpaść na figurze. Postaram się dojść chociaż do, no chociaż nie wiem, do tam do następnego Seeka. Zobaczymy, bo gry pewnie dzisiaj nie przejdę. Bo jeszcze sobie nie obczaiłem, jak to się tam robi, bo teraz jest inna mechanika sto-, y, ten. Już tak stoję, bo słucham, czy nie ma rusha. Chyba nie ma. Dobra, to ja tutaj s-, sobie przeszukam, to robię cięcie. Okej, jestem, już otwieram. Idziemy dalej. Może... Nie wiem w sumie gdzie dojdę. A, jeszcze tak w ogóle chciałem powiedzieć, że przepraszam, że, czasa-, że długo nie ma u mnie filmów, ale... Yy, ale ten, po prostu ja już nie wiem co nagrywać za bardzo. Yy, no i wiecie, nie wiem co nagrywać i po prostu już na, na, chwil-, na chwilę obecną przestałem nagrywać i no po prostu, bo nie mia-, nie mam po prostu pomysłów czasami co nagrywać i jak chcecie, to możecie mi pisać co mam nagrać, to ja to nagram. Yy, może jakieś challenge, może Ice powrócić. Dobra, no to co, s-, yy, nie Seek, tylko figur. Zatem. Jaki Naruto jeden. Tylko mi się wydaje, że on teraz wolniej chodzi, bo mi się wydawało, że on wcześniej chyba szybciej chodził. Ale no dobra, no jak wolniej chodzi, to wolno chodzi, no. Ja się cieszę, nie? Że wolno, wolniej chodzi niż, niż wcześniej. Okej, mamy dwa. O co, on już tu idzie? Szybko coś. Dobra, to za chwilę, będę, za chwilę zrobię cięcie, żeby wam nie zanudzał. Żeby wam nie zanudzać.
W sumie nie wiem, czy to takie nudne jest. Ale przy, jak przyjdę z, y, figura, to wam pokażę ten sklep, bo od razu po figurze jest ten sklep, z tego co wiem. Chyba, bo jak ja przeszłem wcześniej, to właśnie był po figurze. Kuźwa, idziesz, a nie tańszek jakiś, nie wiem. No nie wiem, czy on nasłuchuje, czy on się tu buguje. Wiecie, co on robi w ogóle? Jest pijany. Ja muszę tu, tu teraz poszukam. Najgorzej właśnie jak jest w takich miejscach, które nie, ciężko tam dojść do nich. Jest te książki. Tu nie widzę. Kurde, wcześniej miałem cztery, a teraz mam dwie. Okej. Dobra, mam dwa chociaż, to jeszcze mi brakuje trzech zatem. Dobra, to ja może zrobię cięcie, wiecie co, żeby wam nie zanudzać. Dobra, póki co wznawiam, bo jestem bezpieczny. Brakuje mi dwóch symboli. Przecz-, przeczesałem tamtą okolicę, tam chyba nic nie ma. Tutaj już wszystko zabrałem i jeszcze muszę tamto sprawdzić, a tam najgorzej mi idzie, jeśli chodzi o chowanie przed figurą, więc tam... Więc nie wiem, czy to przejdę. Dobra, zobaczymy. Widzimy się po przerwie. No niestety nie udało mi się, bo mnie... Jakby wiecie, gdzie są te książki, gdzie jest taki jak zawalony regał, to tam mnie zaciągnął i nie wiedziałem, z której strony on przyjdzie. I s-, się ustawiłem te witaminki, żeby no jak coś to uciec, no ale niestety mi się nie udało tym razem. No cóż, przepraszam, że przegrałem na figurze, nie pokazywałem, nie pokazywałem wam tego sklepu, ale może, może w następnym przecież już. Może w następnym odcinku mi się uda, no niestety, no w tym się nie udało, no co ja poradzę. Niestety. Yy, yy, ja jak coś to ja grę przeszłem już kilka razy. Yy, więc to nie jest mój pierwszy raz, że tutaj zginąłem. No ale to cóż, no to yy, dziękuję za uwagę. No to widzimy się w następnym wideo. Znaczy w następnym filmie. Cześć.